Dzień dobry Państwu, z tej strony się kłania, jak to się mówi, no, starej daty Łoś Borodo, ale to jest data zmieniona i teraz tylko został się Wash and Go. I także co jak tego, to tylko na Wash and Go proszę przesyłać wszystko i tu ten, a nie na, jak to się mówi, na Borodę. Bo Boroda już nie istnieje, zaginął w akcji. I także tego, i także Państwu teraz przedstawię jedną rzecz, którą bierzcie, kupujcie, bo to jest w stanie najlepszym. Ja już próbowałem to nieraz i to smakuje aż, aż. Także dla Was Państwu teraz będę, jak to się mówi, otwierał i pokażę przeciętnie, czy to się da, jak to się mówi, jeść, czy się nie da jeść.
Tam masz pałeczki, to pałeczkami się je, wiesz?
A ja pałeczkami nie używam, bo ja z wioski się pochodzi, to ten, także ja jem ręcznie. Bo pałeczki to Chińczyki jedzą, a nie ja. A? Państwo, to jest smakowite. Także jak macie zamiar robić zakupy, kupujcie tylko to. Żadnych innych tam rzeczy do tego, bo to jest nie za bardzo. Bo niektóre rzeczy trzeba pikantnie doprawić, a ja tego nie lubię. Co surowe, to surowe. I do tego. Nawet mięso mielone z konserw, ze świniaka, nie ze świniaka, czy tego, aby było tylko mielone. Zawsze można coś zrobić. Czy kotlety, czy tak sobie zrobić, jak to się mówi, o Jezu, w parniku, nie w parniku zrobić sobie takiego kotleta, nie kotleta, to ten. Także postanawiam jedną rzecz.
Nic sztucznego. Jak to się mówi, to mięso nasze, co w sklepie jest, to jest guzik warte. Tak, bo Państwo, jak możecie, kupujcie, dajmy na to, od rolników te mięso, bo rolnicy nie oszukują. A u nas w sklepach oszukują. Szynka jest pompowana. Nie powiem, że nie. Bo poleży 2 dni tu przeciętnie i ślizga się robi. A mrozu nie ma u nas jeszcze. Także kupujcie od rolników całą żywność. Tu ten. I także Państwo się zastanówcie to raz. Druga sprawa. Cieszę się z jednego, przepraszam, że przerywam, jak to się mówi, nie w tym momencie może do tego, że pan Kaczyński wygrał wybory. Dziękuję za wasze głosowanie.